Przywitaj się.
Siema. Nagrywa ci.
Tak. Dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta, Let's Play. Ym, odcinki będą trwały bynajmniej, jakby to ująć, cztery minuty, bo ja nagrywam frapsem i mi tylko tyle nagry...
cztery mi od czterech minut do dziesięciu minut odcinki będą trwały.
No bo mi nagrywa ludzie, bo mi nagrywa takie coś, że bo mam po dwa odcinki lub po cztery, pięć i takie tam.
No potem mu wytłumaczę, jak to skrócić i żeby troszkę jakość była mniejsza.
No.
Okej. Mm. On wam teraz pokażę ogród botaniczny, który ja zbudowałem.
Sorry.
Ja już pokazałem. Yy, chodź do mojego ogrodu botanicznego, pokaż ludziom.
Czekaj chwilę. Czekaj, drewno wykopię.
Yy, no i w tym ogrodzie będzie harmonika.
Kurde.
Nic tu nie będzie niszczone.
Mięso. No.
Yy, co najwyżej stawiane. Yy, I ja teraz muszę fajnie tu...
Skąd ja mam czterdzieści dziewięć drewna?
Co? Jeden drewna i dwadzieścia trzy deski.
Jak widzicie, mojego skina jest bardzo fajny.
Ja Piotrkowi podeszła, ja, po, ja włączyłem sobie game moda i podskoczyłem do góry na to szkło i zrobiłem screena i Piotrkowi podesłałem.
Czekajcie, zobaczcie.
Mówił, że to genialnie zrobiłem.
No, moje, czyli kolegi. Ej, a wiesz, że tu wiesz...
Tak, Piotrek to kolega, niestety nie nagrywa, niestety nie nagrywa z nami.
Ej, słuchaj, a ty...
Ok, e, potrzebuję sadzonkę.
A ty z nią chodzisz do...
Potrzebuję sadzonkę.
Sadzonkę?
Tak, sadzonkę.
To spoko, ja ci zaraz ci, zaraz ci wydrykuję.
Tu jest, dobra, nie, nie chcę już. Tu leży. A dobra, dobra, mam. Mam sadzonkę.
A ja mam pięćdziesiąt osiem bambusów.
No fajnie. Ścietowałaś pewnie, nie?
Nie.
Aha, z tej twojej farmy.
Nie? Dirta.
Dobra. dwanaście szkła za dwanaście dirta, wywalaj.
No wywaliłem.
Masz.
Ale masz krzywą mordę.
No ci przywalę.
<laughs> Ale naprawdę. Już dwie minuty nagrywamy.
Aha. Yy, no to nagrywamy dalej. Ui, ja nie mam, ja mam pirata.
No spoko. Pirata, ja mam premium.
Kurde.
Ja mam, ja mam oryginałkę. Czekajcie, bo mi coś klawiszem wali.
No pokaż ludziom, jak mój... Okej, okay, to fajnie.
Widzicie, to jest na razie początek i będziemy taką pokazownię robić. A potem...
No, będziemy zawsze sobie pokazywać swoje rzeczy.
No niektóre.
Czekajcie, bo ja, ja muszę sobie...
A domek jeszcze nie pokazywaliśmy. Ostatnia szansa jest tylko na domek pokazanie i kończymy, bo tu już będą się dwa nagry...
Kurde.
Bo tu już cztery minuty mija. Idziemy.
Aha. Okej.
Idę pokazać.
Czemu mi się nie chce sadzonka?
Tutaj ja troszkę robiłem też, patrzcie. A ja już wam pokazałem domek, ale spoko. Tu jest moja skrzynka. Skrzynia drama. To jest, to jest mój skin. Dren kropka P L X
No, wyrosło nareszcie.
F.
Mam jeszcze trzy po...
Takie, takie coś, kompas. Czemu? Dobra. Ja mam polskiego Minecrafta. Więc jeśli chcecie spolszczenie, piszcie w komentarzach. No i pytacie takie coś. Tutaj jest, yy, co to jest?
Yy, dobra, spolszczenie będziecie mieli w opisie do mojego filmiku.
Jak będziecie w ogóle chcieli, lub do mojego. Dobra, ile już nagrywamy?
Okej, ja, ja ludziom pokażę na Game Modzie.
Już koniec musimy. Dobra ludzie, więc komentujcie, subskrybujcie. Żół-, żółty magiczny guziol. Na razie.